Cześć tam wszystkim bardzo serdecznie, z tej strony Karol P, a w dzisiejszym odcinku, oczywiście w dzisiejszym filmie, kontynuacja serii, e, gdzie tworzymy nasz e, świat, e, nie świat, tylko wyspę naszą. E, wraz ze mną dzisiaj jest e, Kuba.
Siemaneczko.
E, no i oczywiście poprosiłbym was o zostawienie łapeczki w górę i subskrypcji, była, żeby była ona szara. E, no i zaznaczcie dzwoneczek, żeby żaden film was nie ominął. No i co, to zapraszam was do oglądania, nie? Mm. Kuba, jeszcze był plan z tym domem, co jest wybudowany, nie?
No.
E, żeby, mm, żeby zrobić taką piwnicę, jakby ta piwnica by prowadziła tam do kopalni, nie? Bo pod, bo pod tym domem jest ta kopalnia.
No, no wiem. Ale ta kopalnia, ja myślę, znaczy wczoraj myślałem, żeby y, te schodki, co tam są, żeby to wszystko już y, było tak normalna dziura, no nie?
No i żeby... No. No.
Żeby nic nie było.
A. No się tak, no się... Bo tam jeszcze coś się da na pewno wykopać, nie? Żeby, jak tak wszystko wyczyścimy do cna, to wtedy tak zrobimy, nie?
No dobra.
Bo to na razie coś tam jeszcze się wykopie gdzieniegdzie, nie?
Mhm. A jak Kacper nie gra Komorowski?
Yy, nie, bo nie, mo nie może. W sensie nie, nie ma czasu dzisiaj.
Mhm. Kosiłeś trawę dzisiaj?
Tak, widziałem cię, jak jechałeś Hyundaiem na Piotrków.
No. No. Aha, dobra już.
No to widziałeś mnie, czy co?
No. Jak kosiarkę prowadziłeś.
Tak. Yy, dobra, to tam karczuj te, te, te liście, a ja drzewa pocinam, bo mam siekierkę.
Mhm.
Chłopie, w ogóle widziałeś, ile mamy desek? Mamy tak dużo desek, że to jest szok. Mamy, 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 mamy ponad pięć staków desek.
Nie. Serio?
No.
O kurde. To jest już prawdziwa wyspa, no nie?
No, chłopie, z tyloma deskami to można wszystko zrobić praktycznie.
No. Wy żeście dzisiaj tak dużo zrobili.
No.
Trzy, cztery.
Ile tam jest?
To jest jeden, dwa, trzy, cztery.
Cztery.
Cztery? A tak, cztery, cztery, bo ja jeden zużywałem wcześniej.
No. Znaczy takie nie do końca, nie? Bo jedno było po czterdzieści, ale to zaokrągliłem już, że jest tak.
No. Bo tu, bo zobacz, te dwa, te dwa na końcu ja robiłem później samemu, jak Kacper wyszedł. I ja i musiałem wziąć deski, nie?
Aha.
To tak, to wtedy wziąłem, nie?
Mhm.
Bo tak to to było pięć albo sześć tych staków. Chyba sześć nawet ich było.
O. Dobra. Jutro z tym, jak dzisiaj nie, nie będzie Patryka, to jutro z nim pogadam o tym. Zadzwonię do ciebie i z nim pogadam, okej?
Dobra. Jak coś, to ja jestem dzisiaj dostępny.
Gdzie u mnie?
Ja jak coś, to jestem dzisiaj dostępny do jakiejś pierwszej w nocy.
Aha.
Do pierwszej albo do drugiej jestem dostępny, także jak coś, to pisz.
Mhm.
Dzisiaj wyjątkowo, bo zwykle to jestem tak do dwudziestej czwartej, to maksymalnie jestem dostępny. Sam nawet wiesz, bo kiedy...
Masz gości.
Co?
Gości masz.
No. <laughs>
I dlatego możesz siedzieć, no nie?
No. Chłopie. A coś miałem mówić, yy, że jabłko sobie słyszałam je najpierw. Yy, bo nawet ostatnio jak pisaliście na grupie, nie? Na tej z M C, to wy ode mnie coś tam chcieliście, ja odłożyłem telefon, poszłem spać, a później pisaliście, że poszłem spać, nie? I że już raczej nie będę gadał.
Aha, to sześć nie to było.
Na M C to pisałem. Znaczy to była... Yy, yy, to wtedy była mm, dwudziesta czwarta jakoś.
Znaczy, no ja tak myślałem, że chyba poszedł spać, nie?
No bo ja poszłem spać wtedy.
Aha.
No ja, ja poszłem wtedy spać, bo byłem chłopie zmęczony. Dwie godziny nagrywaliśmy z Kacprem wtedy. Dwie godziny nagrywaliśmy i robiliśmy kontencik.
Mhm.
<laughs> e, czekaj, bo potrzebne jest kamienia.
Kurde, ile drzew tu jest.
No fest dużo, nie?
A ja co później robimy?
E, no posadzimy drzewa, zaczniemy drugą wyspę robić. To jest roboty do bólu. Jeszcze jest w chłopie tu do zrobienia, jeszcze są e, dwie wyspy do zrobienia.
Mhm.
Tu, no też będą dwie wyspy tu jeszcze powstaną, także jest co do roboty.
Łódź.
Creeper! Aaaa!
No znowu, Jezu! Drzewo się posadziło. Mam tyle roboty.
<laughs> Ja tu na razie z creeperem walczę w kopalni.
Chcesz miecz?
Explode.
Masz miecz?
Nie, kilofem go załatwiłem.
Aha. A ten, yy, ten twój brat gra?
Eee, Minecrafta, no gra coś tam, coś tam gra.
A teraz?
Nie! Znaczy on teraz jest u mnie, ten, ten brat, o którym ci mówiłem.
No, no.
Ale to on nie gra teraz w Minecrafta, ja gram. W tym momencie za sterami jestem.
A, bo myślałem, że będzie grał z nami dzisiaj teraz.
Yy, znaczy dzisiaj nie będzie grał, no bo nie ma jak, bo nie ma komputera, nie? Ani taki.
Mhm.
Jakby miał komputer przy sobie, to mógł zagrać. Nie miałbym przeciw. Nie miałbym sprzeciwów żadnych.
Muzyczkę puściłeś?
No, leci wszystko, chłopie.
Głośno.
No, tym razem nie cicho. Ostatnio taką manianę zrobiłem, szok.
Nie. Jezu, ile tych drzew. Najlepiej to T N T, ale chyba krzesiwa nie mamy.
<laughs> Masz ten, jak, ale ty to ręką kopiesz, czy co?
Nie, y, mam, znaczy no, sadzonkami kopę.
Pfu, Boże, masz kilof. Znaczy ten, o, siekierę. Że szkoda aż mi się.
A, dobra.
Aż mi się ci się szkoda zrobiło.
<laughs> Nie chciało mi się iść, ale szybko idzie.
Przecież ty byś to... Chłopie, przecież ręką to byś to kopał i kopał i kopał. I byś nie skończył.
Nie no, szybko idzie.
No ale siekierą szybciej. Nie oszukujmy się.
No.
Dobra. Yy, czekaj, pójdę... Yy. Co ja miałem zrobić, moi drodzy? Coś miałem zrobić, ale co? To ja nie wiem. Yy. O, miałem to zrobić.
Jezu, ile tych drzew tu jest, to jest masakra.
No, a ja, ja jeszcze zaraz idę z powrotem tam sadzić te drzewa.
Ja cię.
No bo chłopie, wiesz ile jest potrzebne drzewa na desek na zrobienie jednej wyspy? To jest dużo. Dlatego, dlatego, dlatego zrobiliśmy taką, taki sad z tymi drzewami, nie?
No wiem, ale taki sad.
No tak, tak.
No, to wiem, ale lepiej by...
Co jest grane?
No ja wiem.
Ej, nie mogę skrzynki otworzyć. Poczekaj.
Aha. Ja lepiej by było, jakby same drzewa były, bez tych liści, bez tego...
Coś mnie zlagowało.
Tego, tego, nie wiem czego.
X D. Wyrzuciło mnie. Do innych serwerów.
Z gry?
No. Dobrze, moi drodzy, to by było na koniec w dzisiejszym odcinku. No i co, zapraszam was do zostawienia łapeczki w górę, subskrypcji, aby była ona szara. I zaznaczcie dzwoneczek, no i co? Nara!